Program Bezpieczny Biznes wraca już teraz, a wraz z nim kolejne ciekawe tematy. Serwerownia O V H zapowiada, że zbuduje laboratorium badania pożarów, by lepiej przygotować się na przyszłość. Ta zapowiedź jest efektem niedawnego wypadku, do którego doszło w centrum danych S B G dwa w Strasburgu. W wyniku marcowego pożaru ucierpiał także budynek S G B jeden i żaden z nich nie wróci do użytku. Ogień zniszczył serwery i dane klientów. Dotknął wiele firm w Polsce i w Europie. Widmo pożaru wisiało nad O V H od dawna. Już w dwa tysiące siedemnastym roku wykazano, że zostały popełnione błędy przy budowaniu centrum danych w Strasburgu. Serwerownie nie spełniały wewnętrznych standardów. Każda z nich powinna mieć przynajmniej dwie niezależne linie elektryczne, a to koszt rzędu dwóch do trzech milionów euro. Poza pracami nad przywróceniem uratowanych serwerów do działań O V H zajmie się również modernizacją innych serwerowni i nowymi zabezpieczeniami. W tym pomoże budowa unikatowego laboratorium. Będą w nim prowadzone badania nad ogniem w pomieszczeniach o różnym przeznaczeniu, które zwykle znajdują się w centrach danych, nad metodami gaszenia go i nad wpływem ich na sprzęt. Wyniki badań zostaną udostępnione całej branży. A na co powinien być gotowy biznes, kiedy swoje dane przechowuje nie w miejscu, w którym znajduje się siedziba firmy? O tym porozmawiamy już teraz. Wojciech Stramski, prezes zarządu Beyond kropka p l jest z nami. Dzień dobry. Witamy pana, panie prezesie, bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Co nam pokazał ten pożar i jakie wnioski takie najbardziej podstawowe powinniśmy z tego wyciągnąć, my jako biznes?
Wydaje mi się, że to już są najważniejsze wnioski, które wyciąga nie tylko pożar, ale inne zdarzenia, które się też dzieją w serwerowniach na całym świecie. Biznes w trakcie pandemii coraz bardziej się digitalizuje i musi coraz więcej wysiłku włożyć w to, żeby być świadomym tego, jakie zagrożenia pochodzą z tą digitalizacją. I w szczególności, gdzie dane są przechowywane, czy one są bezpieczne, czy to w usługach kolokacyjnych, tradycyjnych, gdzie te serwerownie są często przy biznesie, w fabryce, czy w jakichś budynkach biurowych, czy u zewnętrznych dostawców usług kolokacyjnych, czy, czy ich chmur. W przypadku O V H w szczególności, to na pewno, czy, czy, czy innych graczy, którzy dostarczają usługi chmurowe, biznes powinien się wgłębić w umowę, w szczególności w ten mały druczek na samym dole, jak, jaki poziom bezpieczeństwa gwarantują dostawcy tych, tych usług.
Takie informacje zawarte są w umowie, rozumiem, pomiędzy przedsiębiorcą a właśnie serwerownią, miejscem, gdzie te dane trafiają, tak? Poziom zabezpieczenia budynku, w którym znajdują się serwery.
Tak, po, Jeżeli, jeżeli nie ma w umowie, no to biznes powinien się o to zapytać. Przykładem są standardy na świecie wypracowane przez dostawców usług chmurowych i dostawców usług data center, takim jak my jesteśmy.
Jakie nieprzewidziane wydarzenia przewidują Państwo w swoich scenariuszach? No bo to trochę tak jak niezapowiedziana kartkówka, którą nauczyciel zapowiada dzień wcześniej, to trochę trzeba na to w ten sposób spojrzeć, czyli e, pożar jest sytuacją losową, powódź jest sytuacją losową i na te wydarzenia trzeba być w jakiś sposób gotowym. W jaki sposób zabezpiecza się takie miejsca, jak właśnie miejsce przechowywania danych?
Oczywiście to są duże inwestycje pieniężne. Wszystko się zaczyna od tego, od doboru samej fizycznej lokalizacji, w której umiejscowiony jest data center. Proszę sobie wyobrazić, że nasi klienci analizują sytuację, czy symulują sytuacje związane z potencjalnymi atakami terrorystycznymi nawet, tak? I jak zachowa się nasza infrastruktura, jeżeli ktoś podłoży jakąś bombę, pułapkę w samochodzie. I właśnie te organizacje niezależne, które definiują standardy jakościowe pod kątem infrastruktury, one mają pomóc klientom podejmować słuszną decyzję w doborze właśnie dostawcy usług względem zapotrzebowania, które, które klienci posiadają względem bezpieczeństwa i dostępności do danych. To, że data center się nie spali albo nie, nie będzie powodzi, która zaleje data center, serwery będą całe, macierz będzie cała, ale co jeżeli koparka na ulicy przetnie kabel albo energetyczny, albo kabel telekomunikacyjny, który jest jedyny, który dochodzi do tego data center. Ta redundancja jest niezmiernie istotna, żeby zrozumieć, jaką redundancję daje dany dostawca usług względem energetycznym, telekomunikacyjnym, jakie są zabezpieczenia fizyczne stosowane przed tym, żeby jakiś niedozwolony intruz wszedł na serwerownię, odłączył kable czy, czy podpalił budynek. To, to są wszystko bardzo ważne elementy i my, my, my te standardy mamy jako, jako data center i branża też je stosuje, tak? I, i tutaj zrozumienie tych, tych różnic pomiędzy tymi standardami, poziomami jest kluczowe dla, dla klientów.
Bardzo dużo mówi się bardzo często o bezpieczeństwie danych pod kątem cyberbezpieczeństwa, a nie właśnie pod kątem fizycznego bezpieczeństwa serwerowni i miejsc, w których te dane się znajdują. Na całym świecie ilość przechowywanych danych już dzisiaj jest imponująca, olbrzymia, a pandemia na pewno ten proces przyspiesza, o czym pan także wspomniał na początku. Ta digitalizacja postępuje, no więc pozostaje laikowi zapytać, czy tego miejsca nie zabraknie i czy takich miejsc przechowywania danych będzie coraz więcej.
Wydaje mi się, że tak. Jakby mnie osobiście jestem wielkim fanem digitalizacji, procesów digitalizacji. Jak się popatrzy ogólnie na poziom adaptacji chmury w samej Polsce, to, to jeszcze dwa lata temu byliśmy bardzo daleko w tyle, jeżeli chodzi o Unię Europejską, jedenastoprocentowy poziom adaptacji przez biznes usług chmurowych. W zeszłym roku dobiliśmy do dwudziestu czterech procent. Pandemia pomogła nam dogonić trochę Europę, ale średnia w Unii jest trzydzieści sześć procent i to, co pani tutaj zauważyła, to jest bardzo słuszna uwaga. Danych i ten przyrost danych jest, jest lawinowy. W dwa tysiące dziesiątym roku mieliśmy dwa zetabajty danych, już teraz mówimy o sześćdziesięciu, a za pięć lat to będzie sto siedemdziesiąt pięć zetabajtów danych. Wydaje mi się, że to, co musimy zwrócić uwagę, przechodząc przez tę transformację i digitalizację, to jak tą transformację i tą digitalizację przeprowadzić, żeby ona była zarówno zabezpieczała jakby ciągłość biznesu, ale też jak przeprowadzić tą digitalizację, żeby zminimalizować negatywny wpływ na środowisko i na społeczeństwo. Centrum danych powstają, nie zabraknie miejsca, ale centrum danych, zasoby centrum danych są bardzo dużym konsumentem energii i zasobów energetycznych. Ważne, żeby ta energia była zielona, ważne, żeby te centrum danych inwestowały w technologię, która minimalizuje konsumpcję energetyczną i żeby ta digitalizacja była jak najbardziej korzystna dla naszej planety w przyszłości.
Dziękuję. Moim i Państwa gościem był pan Wojciech Stramski, prezes zarządu Beyond kropka p l. Bardzo dziękuję za spotkanie w programie Bezpieczny Biznes.
Dziękuję. Dziękuję. Do widzenia.
Wartość polskiego e-handlu sięga już stu miliardów złotych. Oznacza to, że jego udział w całym handlu detalicznym wzrósł do dziesięciu procent. Pandemia stała się katalizatorem wzrostu. Od marca do końca dwa tysiące dwudziestego roku powstało około jedenastu tysięcy nowych e-sklepów. To jednak powoduje coraz ostrzejszą konkurencję na tym rynku. Dla konsumentów to większy wybór i niższe ceny. Jednak czy ta walka jest bezpieczna dla firm z tego segmentu? O tym już teraz.
Już siedmiu na dziesięciu Polaków kupuje w internecie. Pandemia przyspieszyła rozwój e-handlu. Jak pokazują badania, zakupy wielkanocne także zrobimy online. W sieci kupimy nie tylko żywność, ale i prezenty na przysłowiowego zajączka. Głównym powodem wyboru sieci jest bezpieczeństwo, przyznaje sześćdziesiąt procent badanych przez AdColony. Obecnie nie ma produktów, których nie kupimy w sieci, dlatego wiele e-sklepów oferuje na przykład wirtualne przymierzalnie.
Wchodzenie nowych technologii, które pozwalają nam na wirtualne przymierzanie systemów rekomendacyjnych, powoduje, że ta granica się przesuwa o, z kroku na krok i coraz częściej wchodzą rzeczy, które dawniej były uznawane za niestandardowe.
Eksperci nie mają wątpliwości, że e-handel będzie nadal się rozwijał. Kolejne rozwiązania I T nie tylko ułatwią zakupy, ale i zwiększą cyberbezpieczeństwo klientów.
Pierwszym scenariuszem jest sytuacja, że bardzo szybko wrócimy do, do normalności przedcovidowej, czyli otworzą się galerie, ludzie będą kupowali w podobny sposób. Wtedy należy spodziewać się bardziej wzrostu rok do roku rzędu dziesięć procent. No drugim skrajnym scenariuszem jest to, że obostrzenia pozostaną dalej na tym poziomie, a my coraz bardziej potraktujemy to jako stan docelowy i nie będziemy szukali alternatyw. No wtedy należałoby spodziewać się bardziej wzrostu rzędu dwudziestu do dwudziestu pięciu procent.
Polska Rada Centrów Handlowych przyznaje, że w czasie lockdownów to właśnie do sieci przeniósł się handel. Jednak po otwarciu klienci chętnie wracają do galerii. Zmienił się jednak sposób robienia zakupów.
Po otwarciu sklepów y, znowuż wracają do, do handlu tradycyjnego, ten udział e-commerce spada. Klienci wykazują rzeczywiście rozsądek i odpowiedzialność i przychodzą do centrów handlowych sami, bez rodzin, ale przychodzą w konkretnym celu.
Zwrot w stronę internetu to nie jedyna zmiana w zachowaniach konsumentów. Badania pokazują, że w pandemii rozwinął się patriotyzm konsumencki. W badaniu A R C Rynek i Opinia dla S G G W trzydzieści dziewięć procent badanych przyznało, że w obliczu koronawirusa zwiększyło zakupy żywności. Co piąty Polak częściej decydował się na produkty krajowe.
Pochodzenie produktu jest równie ważne jak cena, jakość czy funkcjonalność tego produktu. Natomiast wyniki badań, które mówią o tym, jak często Polacy uwzględniają polskość produktu w swoich wyborach konsumenckich, są bardzo zróżnicowane, dlatego że one wskazują, że między pięć a pięćdziesiąt procent Polaków uwzględnia właśnie ten czynnik polskości w swoich wyborach konsumenckich.
Co ciekawe, za polski produkt jesteśmy w stanie zapłacić więcej. Jednak Polacy nie zawsze wiedzą, czy dana marka faktycznie jest oparta na krajowym kapitale. Eksperci przypominają, że kod kreskowy, którego pierwsze trzy cyfry tworzą liczbę pięćset dziewięćdziesiąt, niekoniecznie oznacza, że towar został wyprodukowany w Polsce.
W programie Bezpieczny Biznes dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Spotykamy się za tydzień. Do zobaczenia.